<laughs> Ten Mozart. Także dwa słowa, tylko dwa słowa. Słuchajcie, słuchajcie, moi najwspanialsi. Ja zauważyłam i w ogóle spotykam w swoim życiu fantastyczne osoby, ale zauważyłam, że w ogóle my te role, które sobie obieramy, to traktujemy zbyt poważnie, słuchajcie. W ogóle życie traktujemy zbyt poważnie. A, ambulans. No, czyli życie trzeba traktować poważnie, słuchajcie, po kogo się jedzie ambulans, <laughs> więc trzeba życie traktować poważnie, ale słuchajcie, nie aż tak poważnie, no. Ja spotykam cały czas osoby i wiecie co, ja mam, nie wiem, ja mam taki ubaw ostatnio, że po prostu, no nie mogę, nie mogę. Sama z siebie się również śmieję, to nie myślcie sobie, że ja się śmieję z was, tylko ja się głównie śmieję z siebie, bo najważniejsze to mieć dystans do siebie. I jak już wyciągniesz tego kołka z dupy, <laughs> to wiesz co, to będzie takie zajebiste to życie, że szok. Bo ja cały czas spotykam na przykład bardzo poważnych urzędników, którzy bardzo się wczuli w swoją rolę <laughs> i słuchajcie, i ci urzędnicy sobie myślą, że oni robią taką strasznie mega dobrą robotę w ogóle <laughs> dla społeczeństwa i w ogóle i tego, i wiecie, i oni są tacy ważni i tacy oddani sprawie i to jest takie śmieszne, jak się ktoś tak wczuwa za bardzo w swoją rolę, to jest po prostu bardzo zabawne, wam powiem. Albo jak na przykład pan policjant się wczuje w swoją rolę tak samo, nie? Że on by cię zakajdankował za przekroczenie prędkości najlepiej i jeszcze nie wiadomo co. No ja akurat nie z policjantami nie mam na pieńku, więc akurat nie spoko. Bardzo lubię panów policjantów, nie przeszkadza mi. Kiedyś miałam o nich, miałam może inne zdanie, ale jak poznałam <laughs> na drodze panów policjantów, to uznałam, że są bardzo sympatyczni. Panie policjantki również są bardzo wspaniałe i nawet mnie puściły kiedyś. Nie dały mi mandatu, to spoko. No teraz akurat nie już wiecie, że już nie jestem niewidzialna dla policji, <laughs> więc mogę robić co chcę na drodze na przykład, ale wiecie, no i tak zauważyłam, że ktoś się tak strasznie wczuwa w te role, które sobie sam, a czasami społeczeństwo narzuca nam takie role właśnie, takie, a nie inne role i my myślimy, że to jest taka ważna rola, że my musimy to odgrywać, bo nie wiadomo po co. Ale też dużo właśnie zauważyłam, że Dużo osób wychodzi z roli takiego nieszczęśliwego na przykład małżonka. To też, to, no bo wiecie, jak to wyglądało. Wszyscy się żenili, wszyscy wychodzili za mąż, no to wiadomo, trzeba to też tak jak wszyscy, nie? A teraz już ludzie zaczynają rozumieć, że coś jednak chodzi może o coś więcej i zaczynają widzieć, że może nie tędy droga do szczęścia i do radości życia, prawda? I zaczynają już właśnie rozumieć, że te wszystkie przysięgi, te wszystkie więzy małżeńskie, no to też to może nie jest do końca dla nich, nie? Ale co, no właśnie chciałam jeszcze wam powiedzieć, że strasznie, strasznie w tę rolę się wczuwamy, a często, często to nie jest właśnie rola, którą chcemy odgrywać. Bo jeśli na przykład jest to szczęśliwa żona, która się spełnia w swoim życiu, jak najbardziej, cudownie. Tylko właśnie chodzi o to, żebyś sobie taką rolę w życiu obrał, żebyś się w niej spełniał i był po prostu szczęśliwy. Ja czasami widzę wśród na przykład mężczyzn bardzo często takie pogoń za pieniądzem i pogoń za jakby statusem społecznym. I wiecie co? I wtedy jest ktoś tak zakręcony, że jest tak w tym poważny, że tylko to robi. Tylko to robi na przykład, nie? Jest tak po prostu, że mało zawału nie dostaje, nie? Znam takie osoby właśnie, że to jest tylko świat się kręci wokół tego. I zapytasz się, czy jest szczęśliwy, a gdzie jest szczęśliwy? Nie jest szczęśliwy, no bo mówi ci, że świat nie daje mu być szczęśliwym, a on jest tak zakręcony w tej swojej roli. Tej osoby, która musi gonić nie wiadomo za czym. Więc słuchajcie, wybierzmy sobie wszyscy takie role, żeby nas to cieszyło. Żebyśmy robili to, co chcemy w życiu, żebyśmy się cieszyli tym życiem, bo słuchaj, życie jest piękne i życie jest wspaniałe. I zastanów się, jaką rolę ty odgrywasz w swoim życiu i czy ta rola ci pasuje. Bo jeśli ci nie pasuje, to ty sobie tylko pomyśl, co ty chcesz robić na przykład. Kim chcesz być, co chcesz robić, jak chcesz się bawić, jaką chcesz mieć rolę w życiu. Tylko sobie najpierw określ tą rolę, bo często jest tak, że my się nawet nad tym nie zastanawiamy, tylko no to tak wyszło w życiu, no to tak robimy. I jak ten świstak siedzi i zawija w te papierki, tak całe życie przeżyjemy, a później nagle co? No na co my czekamy? Powiedzcie mi, kochani moi najdrożsi, na co my czekamy? Kiedy w końcu zaczniemy żyć tak naprawdę?
I jeśli ci się ta rola nie podoba, którą teraz masz, na przykład niektórzy z was są za granicą i tak naprawdę sobie tak myślą, że oni chcą czegoś innego, chcą, ale słuchaj, no to określ sobie, czego chcesz tak naprawdę, nie? Określ sobie, poczuj to, co by ci dawało radość. Najpierw sobie tak pomyśl właśnie. I nie fiksujcie się na tych rolach, nie bądźcie tacy poważni, tylko się więcej śmiejcie. Ze wszystkiego. Z siebie najlepiej. Bo jak masz dystans do siebie, to nie odbierasz siebie aż tak na strasznie na poważnie. I wtedy masz fajnie, naprawdę. Czy ktoś ci powie coś, czy ty o sobie nie masz takiego, wiesz, takiej spiny, no nie sam o sobie. Myśl o sobie w superlatywach oczywiście, ale nie traktuj siebie aż tak bardzo poważnie. Bo wiecie, to jest nasze życie tutaj, to jest taki przebłysk, a my się tak po prostu czasami kręcimy wokół takich niefajnych tematów, zamiast się cieszyć. I zamiast się cieszyć, zamiast słuchać sobie fajnej muzyczki i kontemplować przyrodę na przykład. Albo robić to, co ci sprawia przyjemność i daje ci satysfakcję. No, także pomyślcie dzisiaj, jaką macie rolę. A jeszcze właśnie, co zauważyłam, to jest właśnie to bycie w tu i teraz. Napisali o tym książek nie mało. O, ja wam też mogę taką książkę podesłać. Albo o, e-booka wam wrzucę. Tak, wrzucę wam e-booka. To będzie fajnie. Proszę przesłuchać tego e-booka, bo to jest bardzo ważny e-book. I słuchaj, no i w tym tu i teraz, a wcale tak nie robicie. Bądź w tym momencie, tu i teraz. Ok? No, na razie, pa.